Ale też tak za Parmenidesem, mówiąc w dużym uproszczeniu, że cel wyznacza drogę, no to jeżeli sobie upatrzymy jakiś cel, to on też wyznacza sposób naszego życia.
Mhm. Mhm, tak.
Więc w jakimś sensie ten buddysta, muzułmanin, chrześcijanin, ateista gdzieś tam, nie mówię, że całkowicie, bo jednak jesteśmy ludźmi wszyscy, w sposobach postępowania i decydowania o różnych sprawach się różnią, nie?
Mhm. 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 Tak, myślę, że tak.
No.
Pytanie, <clears throat> jak głębokie to są różnice? No i tu trwa dyskusja. Niektórzy mówią, że one są powierzchowne, nie? Niektórzy mówią, że one są zasadnicze. No, w zasadzie chyba nie rozstrzygniemy tego tak na szybko, nie? Ale na pewno temat jest. Problem jest, że nie tak łatwo da się to wszystko ujednać. Nie? Być może z tego względu to wymaga od nas takiej mądrości też kultury dialogu, nie? To znaczy też takiej świadomości, że dopóki tutaj jesteśmy w tej wędrówce doczesnej, to nie możemy sobie powiedzieć, że mamy taki jasny, pełny ogląd prawdy i że wszyscy inni się totalnie mylą.
Mhm.
Nie? To jest jednak coś, co uczy nas pokory, ta pewna niewiadoma, w której się poruszamy.